Skąd wziąć murarki? Kupić, słuchaj, na Allegro, O L X, nie ma problemu. Tylko ważny jest termin. Trzeba kupić to wczesną wiosną, albo czasami nawet zimą, kiedy jeszcze jest zimno. Bo wiosną, powiedzmy w marcu, kwietniu, kiedy są cieplejsze dni, to z tych kokonów murarek wygryzają się pszczoły. I jest problem, że jak ci sprzedawca to wtedy wyśle, ja to chyba dwa lata temu pokazywałem, że dostałem w gratisie tutaj od jednego pana, który po prostu hoduje murarki, dostałem takie pudełko i już po prostu jak przyszło do mnie, to już tam pszczoły łaziły, latały i w ogóle po tym pudełku. Więc kupuje się to najczęściej powiedzmy styczeń, luty, bo jest tak, że sadownicy, którzy korzystają z murarek, mają takie wielkie domy jakby dla murarek, takie specjalne formatki, płyty, żeby mieć tego bardzo dużo, żeby sad był bardzo dobrze zapylony, bo murarka jest bardzo krótko jakby żyje, ale bardzo dobrze zapyla akurat właśnie wtedy, kiedy oni mają drzewka owocowe do zapylenia, więc jest super dobrze mieć murarki w sadzie i tego jest tyle, że mają nadwyżkę. I jeżeli kokony sobie jesienią przeczyszczą, przebiorą, takie dobre zostawią, uszkodzone wywalą i tak dalej, to następnego roku czasami mają więcej niż potrzebują i sprzedają, więc spokojnie możesz na O L X wejść, czy na Allegro, kupisz kokony, kupisz też te rurki na przykład trzcinowe, kupisz całe domki, więc wszystko można dla murarek kupić, zrobić sobie w ogrodzie, kokony wstawić, wtedy szybciej się... Można zrobić też rurki, domek dla murarek i poczekać, aż same przylecą. Ale można kupić powiedzmy tam sto dwieście tych kokonów, dać, żeby szybciej było.